W Bełchowie odbywa się dzisiaj duża impreza plenerowa pod nazwą Majówka Patriotyczna. A z nami są przedstawicielki miejscowego koła gospodyń wiejskich w Bełchowie, które częstują tutaj różnymi pysznościami i właśnie nam o tym opowiedzą.
Dzień dobry. Dzisiaj serwujemy, jesteśmy Kołem Gospodyń Wiejskich w Bełchowie. Jestem wiceprzewodniczącą tego koła. To jest koleżanka, która jest w zarządzie, główna nasza, że tak powiem, zaprzyjaźniona kucharka, <laughs> która bardzo smacznie i dobrze gotuje. Dzisiaj serwujemy na naszym spotkaniu tutaj, na naszym pikniku miejscowym, lokalnym, ciasta, czyli to jest ciasto pani Waleska. To jest pani Waleska ciasto, tak? Tutaj ciasto cappuccino i serniczek. Mamy też przepyszne pierogi z kapustą, z mięsem i z grzybami i pierogi z serem. Mamy też pajdę chleba ze smalcem i z ogórkiem.
Czy można powiedzieć, że to są właśnie takie specjalności waszego koła?
Tak, szczególnie tutaj, jeżeli chodzi o koleżankę się wypowie, to chodzi o pierogi, to jest specjalność naszego koła.
No właśnie, tymi pierogami aż tutaj pachnie i chyba to one cieszą się dużym zainteresowaniem. Czy potwierdzi pani?
Tak, dużo nam już poszło i jeszcze troszkę mamy, ale chętnie kupują i wracają i potwierdzają, że są pyszne.
To z czym są te pierogi? Z jakim nadzieniem?
To znaczy jedne są pierogi z serem, a drugie pierogi z kapustą, z prawdziwym mięskiem, z prawdziwymi grzybami i pieczarkami. Także
Ile ich pani przygotowała na tę dzisiejszą okazję?
pierogów z kapustą i z mięskiem przygotowanych było prawie 600, a drugich pierogów z sera 150. Także schodzą jak świeże bułeczki.
Życzę, żeby pod koniec imprezy nie został ani jeden i żeby wszystkim smakowało.
Chcielibyśmy również podziękować za udział i pomoc w organizacji dzisiejszej majówki i jubileuszu.
A powiedzcie, czy dla was, jako dla waszego koła, jest to dobra okazja, żeby się wypromować, jeśli chodzi o waszą działalność i o wasze kulinaria?
No oczywiście, no takie spotkania właśnie jak dzisiaj, to dla naszej lokalnej społeczności jest to wielkie wydarzenie, ponieważ no, nie ukrywamy, od czasu pandemii nie było, tak?
Wójtowi gminy Nieborów, panu Jarosławowi Papudze,
Więc po prostu dzisiaj jest okazja się spotkać z wieloma ludźmi, chociażby no, z władzami powiatu, tak?
członkom Ludowego Klubu Sportowego Pogoń Bełchów,
Przedstawicielami powiatu, gminy i tutaj lokalnej społeczności.
paniom z kół gospodyń wiejskich z Bełchowa Osiedle, Bełchowa, Dzierzgowa i Dzierzgówka.
Jest nam bardzo miło, że właśnie tyle osób dzisiaj przyszło i mam nadzieję, że przyjdzie jeszcze więcej.
Tego z całego serca życzę i naprawdę warto tutaj zajrzeć na to stoisko i spróbować tych pyszności, do czego serdecznie zachęcamy.
Pracownikom Gminnej Biblioteki Publicznej w Nieborowie i filii w Bełchowie.
Też zapraszamy serdecznie, dziękujemy.
Dziękujemy, tak.